Cześć, tu Yarpenn. Znajdujemy się w tym momencie w miejscowości Erlenbach, skąd odchodzi kolejka górska wjeżdżająca na górę Stockhorn. Za jakieś półtorej godziny odjeżdża nasza kolejka, która wjeżdża tylko do połowy drogi i tam też w niewielkiej odległości od stacji pośredniej znajduje się iglo, w którym została zorganizowana restauracja. Tutaj w tym budynku znajduje się stacja kolejki, natomiast stacja pośrednia, do której jedziemy, jest dokładnie tu o. Wysokość, no dokładnie wam nie powiem, bo nie wiem. Według zapewnień restauratorów dzisiejszy posiłek składa się z fondue serowego, Glühwein, czyli podgrzewane korzenne wino oraz deser, który jest w tym momencie jeszcze nie wiadomo.
No przecież nic ci się nie nagra. Przestań świrować.
Cicho, zobaczymy.
Już ciemno jest.
Wiem. Jesteśmy już w iglo. Na szczęście trafiła nam się mała grupa, tylko 7 osób, w związku z tym będzie dosyć cicho. Ponoć poprzednia grupa była kilkanaście, kilkadziesiąt osób. No i wiadomo, nie tak przytulnie i przyjemnie. W tym iglo oprócz restauracji znajdują się również prywatne komnaty, w których można przenocować. W tym roku motywem przewodnim jest rycerstwo, zamki. No i takie fajne wzorki wycinają tutaj w śniegu. Koszt noclegu w takim iglo na pewno powyżej 100 franków za noc, za osobę. Karta napoi, pewnie po ciemku niewiele widać. Dzbanek herbaty 1 litr, 15 franków. 60 zł, nie? Generalnie wino, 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 wino. O, piwo na końcu.
Za zimno na piwo.
Za zimno na piwo, no. Ale generalnie jak tak patrzę, to chyba ceny nie są jakieś dramatyczne, nie?
Nie są tak samo dramatyczne jak w całej Szwajcarii.
A, dramatyczne jak w całej Szwajcarii, no spoko. A, poczekaj, Mehr auf der Rückseite. Aha, szoty. I to jest Käsefondue, czyli w zasadzie picie, brownie z cukrem pudrem 5 franków. No i fondue, 24 franki.
Ej, ale przyjemnie, co nie?
Mhm.
Nie wiem tak naprawdę, ile z tego widać. Podejrzewam, że prawie nic. Ale muszę wam powiedzieć, że jest to <clears throat> jeden z najpiękniejszych widoków, jaki widziałem w ciągu ostatnich kilku lat. Otacza mnie bezgraniczna ciemność. Całe niebo z morzem gwiazd, oceanem gwiazd. I tak naprawdę tylko kilka światełek od stacji kolejki, od dodatkowych igl gdzieś tam ustawionych. W zasadzie jaka jest liczba mnoga od igl. No i tutaj w tym momencie też stoję koło mojego igla. Znajduje się tam bar, z tyłu znajdują się pomieszczenia, gdzie można nocować. Jakoś sobie tego nie wyobrażam, chyba bym zamarzł na śmierć. I dookoła mnie góry, szczyty gór i wszystko, dokładnie wszystkie te szczyty gór są spowite w takiej śnieżnej mgle. No i tak naprawdę mróz w tym momencie jest nieziemski. Ale prawdopodobnie rozmawiam z wami w totalnej ciemności. Zobaczymy w domu, co z tego wyszło. Może spróbuję podejść bliżej do igla. Zobaczymy, czy coś widać, czy nie widać. Bo prawdopodobnie światło jest z komórki zdecydowanie za słabe. O, coś tu jednak widać, tak? Ciach. I to jest jedno wielkie igla. I w zasadzie tyle jestem wam w stanie pokazać. A zaraz idę jeść, bo będą podawali fondue. Co, nigdy nie robiłaś zdjęcia jedzeniu? No to trzeba się nauczyć. Tu mam chlebek? Bierzemy chlebek?
Ja tam powoli wstyd wyjść normalnie do ludzi.
Cicho. Na tym się robi kasę.